Wybór drzwi do domu może wydawać się prostym zadaniem, ale brak wiedzy o ich parametrach technicznych i aktualnych trendach często kończy się nietrafioną decyzją. A przecież drzwi do domu to inwestycja na lata. Wpływają na bezpieczeństwo i wygląd naszego domu. Dziś podpowiem Ci, na co zwrócić uwagę przy wyborze drzwi, żebyś był naprawdę zadowolony z zakupu. Ja jestem Patryk i pozwól, że posłużę radą. Zacznijmy więc od podstaw. Drzwi dzielą się na wewnętrzne i zewnętrzne. Zewnętrzne to te wyjściowe prowadzące do domu. Muszą być solidne, odporne na warunki atmosferyczne i zapewniać dobrą izolację termiczną oraz akustyczną. No i oczywiście chronić nasz dobytek. Wewnętrzne natomiast montuje się wewnątrz budynku. Tu najważniejsze będą wygląd i cena, bo drzwi powinny być dopasowane do wyglądu pomieszczeń. Przy montażu drzwi ważne jest to, w którą stronę będą się otwierały i gdzie znajduje się klamka. Dlaczego to takie istotne? W wąskich korytarzach lepiej, by drzwi otwierały się do środka pomieszczenia. Wtedy nie zahaczymy o przechodzące osoby. W sytuacjach awaryjnych, takich jak pożar, takie rozwiązanie ułatwia też ewentualne drzwi od zewnątrz. Kolejnym pytaniem, na które trzeba odpowiedzieć, to z jakiego materiału powinny być wykonane nasze drzwi. Najpopularniejsze w Polsce są drzwi drewniane, najczęściej z sosny, świerka, dębu czy mahoniu. Ich największe zalety to wysoka trwałość, świetna izolacyjność cieplna i akustyczna oraz naturalny wygląd. Ale mają też swoje wady. Są bardziej wrażliwe na wilgoć i zmienne warunki pogodowe. Dlatego warto nad nimi zamontować zadaszenie, które ochroni je przed deszczem czy śniegiem. Drewniane drzwi są też łatwopalne, co obniża ich ognioodporność. W konstrukcji drzwi drewnianych stosuje się ramę z klejonki, płyty i wypełnienie poprawiające izolację. Całość jest impregnowana, polerowana, lakierowana, co zapewnia im elegancki wygląd i długowieczność. Drzwi z P V C, czyli polichlorku winylu, to rozwiązanie ekonomiczne i łatwe w pielęgnacji. Materiał ten jest wzmacniany stalą lub aluminium, a przestrzenie między panelami wypełnia się pianką poliuretanową, co poprawia izolację cieplną i akustyczną. Minusem jest jednak mniejsza sztywność i słabsze zabezpieczenie antywłamaniowe. Zaletą natomiast jest niska cena i łatwość utrzymania w czystości. Drzwi metalowe to synonim bezpieczeństwa. Składają się z dwóch arkuszy blachy. Wnętrze wypełnia się pianką poliuretanową oraz płytami P V C lub drewnopochodnymi, co poprawia izolację cieplną. Ich zalety? Bardzo wysoka odporność na uszkodzenia lub włamania i dobra ognioodporność. Jedyną istotną wadą jest nieco ograniczona izolacja termiczna w porównaniu do drzwi drewnianych. A zatem nasuwa się pytanie, jakie drzwi wybrać? Wszystko zależy od miejsca montażu.
Do domu jednorodzinnego najlepiej sprawdzą się drzwi metalowe, solidne i odporne na pogodę. Do mieszkania w bloku dobrym wyborem będą drzwi drewniane lub P V C. Jeśli zależy Ci natomiast na niskiej cenie i dobrej izolacji, P V C to bezpieczny kompromis, ale pamiętaj, nie dorównują one drzwiom metalowym pod względem bezpieczeństwa. A zatem jak widzisz, wybór drzwi wcale nie musi być taki trudny, jak się wydaje. Wystarczy wiedzieć, na co zwrócić uwagę. Jeśli chcesz zobaczyć szeroki wybór drzwi albo skonsultować się ze specjalistami, zapraszam Cię na naszą stronę. A jeśli nie chcesz przegapić kolejnych poradników, subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco. Ja jestem Patryk i właśnie posłużyłem Ci radą.